Wyobraźcie sobie zwyczajny marcowy poranek. Na przedmieściach Wiednia dzieci idą do szkoły. Ulice są spokojne, a codzienne życie toczy się swoim rytmem. Słońce powoli wschodzi, a w powietrzu czuć chłód wczesnej wiosny. Wydaje się, że to kolejny zwyczajny dzień. Ale dla pewnej rodziny ten dzień zamienił się w koszmar, który trwał przez długie lata. Natascha Kampusch, dziesięcioletnia dziewczynka ubrana w czerwoną kurtkę z plecakiem na ramieniu, opuszcza dom o poranku. Ma przed sobą krótką drogę do szkoły, ledwie kilka minut spaceru. Wydaje się, że nie ma żadnego zagrożenia. Jednak nie dotrze na lekcję. Nigdy nie przekroczy progu szkoły. Wystarczyło kilka sekund. Wystarczyło jedno spojrzenie, jeden moment nieuwagi. Biały van zatrzymuje się przy krawężniku, a Natascha znika. Nikt tego nie widzi, nikt nie słyszy jej krzyku. I od tej chwili rozpoczyna się historia, która przeraża, intryguje i jednocześnie pokazuje, jak silny może być człowiek. Przez 3096 dni Natascha Kampusch była więźniem w bunkrze, ukryta przed światem przez człowieka, który chciał odebrać jej wszystko: wolność, człowieczeństwo i nadzieję. Kim był jej porywacz? Dlaczego zrobił coś takiego? I jak Natascha przetrwała lata niewoli? W dzisiejszym odcinku opowiem wam o jednym z najbardziej szokujących przypadków porwań w historii Europy. To opowieść o przerażeniu, manipulacji, ale także o nadziei. Oto historia Nataszy Kampusch. Porwanie. Jest 2 marca 1998 roku. Poranek na przedmieściach Wiednia. Dzień jak każdy inny. W powietrzu unosi się chłód, a ulice tętnią spokojnym rytmem codzienności. Dziesięcioletnia Natascha opuszcza dom, ubrana w swoją ulubioną czerwoną kurtkę. To ważny dzień. Pierwszy raz idzie do szkoły sama. Rodzice, choć zaniepokojeni, pozwalają jej na odrobinę niezależności. Droga jest krótka. Zaledwie kilka minut spaceru przez spokojne, dobrze znane osiedle. Natascha czuje się swobodnie. Kroczy pewnie, plecak kołysze się na jej ramieniu. Z każdym krokiem przybliża się do szkoły. Nagle zza rogu wyjeżdża biały van. Samochód zwalnia, zbliżając się do krawężnika. Kierowca zatrzymuje pojazd i uchyla drzwi. To Wolfgang Priklopil, mężczyzna w średnim wieku, z pozoru niegroźny, ale w jego oczach kryje się coś niepokojącego.
Priklopil działa błyskawicznie. Otwiera drzwi wana i jednym ruchem chwyta Nataszę. Dziewczynka krzyczy. Zostaje brutalnie wciągnięta do środka. Drzwi zatrzaskują się z hukiem, a biały van odjeżdża, zanim ktokolwiek zdąży zareagować. To trwa zaledwie kilka sekund. Kilka sekund, które na zawsze zmieniają życie dziewczynki i jej rodziny. Rodzice Nataszy szybko orientują się, że coś jest nie tak. Dziewczynka nie pojawia się w szkole, a jej koleżanki nic o niej nie wiedzą. W końcu zgłaszają jej zaginięcie na policję. Rozpoczyna się poszukiwanie, które angażuje całą Austrię. Wkrótce zdjęcia uśmiechniętej dziewczynki w czerwonej kurtce obiegają krajowe media. Wszyscy szukają Nataszy. Policja działa szybko, ale jedyny ślad to zeznania dwóch dzieci, które twierdzą, że widziały białego wana w pobliżu. Problem w tym, że takich pojazdów są w okolicy setki. Śledczy przesłuchują kierowców i sprawdzają każdy możliwy trop, ale żaden nie prowadzi do Nataszy. Priklopil przygotował się na tę chwilę. Jego van jest zarejestrowany na inną osobę. Natasza, przerażona i zdezorientowana, znajduje się w zamkniętej przestrzeni na tyłach wana. Jest przygnieciona kartonami, które mają ukryć ją przed wzrokiem ciekawskich. Priklopil kieruje się do swojego domu, położonego na cichej posesji, oddalonej o kilkadziesiąt minut drogi od Wiednia. To tam czeka na nią bunkier, miejsce, które stanie się jej więzieniem na następne 8 lat. Dla Nataszy czas zatrzymuje się w momencie, gdy zostaje wprowadzona do podziemnego pomieszczenia. To klaustrofobiczne więzienie o wymiarach 2 na 3 metry, zamknięte za stalowymi drzwiami i odcięte od świata. Dziewczynka jest przerażona. Nie wie, czy kiedykolwiek znowu zobaczy światło dzienne. Priklopil nie jest zwykłym porywaczem. Ma plan. Zbudował ten bunkier z myślą o uprowadzeniu i ukryciu ofiary na wiele lat. To nie jest przypadek. To precyzyjnie zaplanowane przestępstwo, które ma być jego sekretem na zawsze. Podczas gdy policja przeczesuje każdy zakątek Wiednia, Natasza znajduje się zaledwie kilkadziesiąt kilometrów dalej, zamknięta pod ziemią. Bunkier. Życie w niewoli. Wyobraźcie sobie ciemność, głęboką, nieprzeniknioną, która zdaje się otaczać cię ze wszystkich stron. Brak okien, brak powietrza, które pachniałoby czymkolwiek innym niż wilgotną, zimną ścianą.
Bunkier był dziełem precyzji i okrucieństwa. Zbudowany pod domem Priklopila był niewidoczny dla świata. Drzwi ważyły kilkaset kilogramów, zabezpieczone tak, że nikt nie mógłby ich otworzyć bez odpowiednich narzędzi. Pomieszczenie miało wymiary 2 na 3 metry. Betonowe ściany, zimne i pozbawione jakiejkolwiek dekoracji. Powietrze dostarczano za pomocą niewielkiego wentylatora. To było więzienie, klaustrofobiczne i surowe. Pierwsze dni Nataszy w niewoli były jak koszmar na jawie. Priklopil przyniósł jej koc i trochę jedzenia. Jego obecność była równie przerażająca jak samo miejsce. Nie rozmawiał z nią zbyt wiele. Wyjaśnił tylko jedno. Nikt cię nie znajdzie. Jesteś tutaj na zawsze. Dzień zmieniał się w noc, noc w dzień. Ale Natasza nie mogła tego zauważyć. Brak światła dziennego sprawiał, że traciła poczucie czasu. Nie wiedziała, czy minęły godziny, czy dni. Jej jedynym towarzyszem był oprawca, który coraz częściej zaczynał z nią rozmawiać. Ale te rozmowy nie były przyjazne. Były częścią jego manipulacji i próby zapanowania nad jej psychiką. Codzienność w bunkrze. Priklopil ułożył rygorystyczne zasady. Natasza mogła mówić tylko wtedy, gdy jej na to pozwolono. Musiała pytać o zgodę na jedzenie, picie, a nawet korzystanie z toalety. W pierwszych miesiącach przebywała w bunkrze niemal non-stop. Priklopil pozwalał jej wychodzić jedynie na krótkie chwile, tylko wtedy, gdy miał pewność, że nikt jej nie usłyszy. Jej dzień zaczynał się od zadań, odkurzania, sprzątania domu oprawcy, a czasem nawet przygotowywania posiłków. W zamian otrzymywała skromne racje jedzenia. Priklopil nie traktował jej jak człowieka. Była dla niego obiektem, kimś, kto miał zaspokajać jego potrzebę kontroli. W ciągu tych pierwszych lat Natasza starała się zachować choć cząstkę siebie. W chwilach, gdy była sama, wyobrażała sobie rozmowy z rodziną. Odtwarzała w pamięci ich twarze, wspomnienia z dzieciństwa. Czasem mówiła do siebie na głos, próbując upewnić się, że jej głos wciąż brzmi normalnie, że nie zapomniała, kim jest. Relacja z oprawcą. Priklopil był nie tylko porywaczem, był także manipulatorem. Chciał kontrolować Nataszę nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Stosował metody przemocy psychicznej, odmawiając jej jedzenia, gdy nie zachowywała się według jego zasad. Ale były też momenty, kiedy próbował sprawiać wrażenie opiekuna. Gotował dla niej, rozmawiał o życiu na zewnątrz, jakby chciał, by uwierzyła, że tylko on ją rozumie.
Natascha, choć była młodą dziewczynką, musiała nauczyć się, jak radzić sobie z manipulacjami swojego oprawcy. W odpowiednich momentach udawała posłuszeństwo, ale w głębi serca wiedziała, że musi przetrwać, że nie pozwoli Priklopilowi zniszczyć jej tożsamości. W jednym z wywiadów po uwolnieniu Natascha powiedziała: on chciał mnie zniszczyć, ale nigdy mu się to nie udało. Nawet w chwilach załamania, kiedy wydawało się, że świat o niej zapomniał, zachowywała w sobie iskierkę nadziei. Pierwsze oznaki oswojenia. Z czasem Priklopil zaczął pozwalać Nataszy na więcej swobody, ale tylko pod jego ścisłym nadzorem. Mogła wychodzić z bunkra, oglądać telewizję, a nawet wyjść do ogrodu. Jednak każda taka chwila była przypomnieniem, że wolność jest tylko iluzją. Priklopil kontrolował wszystko. Przypominał jej, że jeśli spróbuje uciec, zabije ją, a może także jej rodzinę. Bunkier stał się dla Nataszy miejscem cierpienia, ale także przestrzenią, w której uczyła się przetrwania. Każdy dzień, każda godzina była walką. Nie tylko o życie, ale także o to, by nie zapomnieć, kim jest. I choć nikt nie wiedział, gdzie się znajduje, Natascha nigdy nie przestała wierzyć, że kiedyś nadejdzie moment, by odzyskać wolność. Kim był Wolfgang Priklopil? Urodził się w 1962 roku w Austrii. Na pierwszy rzut oka jego życie było zwyczajne. Wychowywał się w zamożnej rodzinie, miał dostęp do edukacji i dobrej pracy. Jego matka była nauczycielką, a ojciec pracował jako technik. Jednak od dzieciństwa coś w nim odstawało od normy. Był samotnikiem, stronił od rówieśników. W dorosłym życiu Priklopil nigdy nie nawiązał bliskich relacji. Nie miał żony ani dzieci, a większość czasu spędzał w odosobnieniu. Pracował jako technik telekomunikacyjny, co pozwalało mu prowadzić skromne, ale stabilne życie. Sąsiedzi opisywali go jako cichego, niepozornego mężczyznę. Jednak w umyśle Priklopila kryło się coś mrocznego. Był obsesyjnie zainteresowany kontrolą. Uwielbiał planować każdy szczegół swojego życia, a jego samotność tylko pogłębiała potrzebę posiadania władzy nad czymś lub nad kimś. To właśnie potrzeba kontroli popchnęła go do czynu, który wstrząsnął światem. Porwanie Nataszy nie było przypadkowym działaniem. Bunkier, w którym ją przetrzymywał, był jego osobistym projektem. Został zbudowany z wojskową precyzją, z grubymi betonowymi ścianami, wentylacją i stalowymi drzwiami, które ważyły setki kilogramów.
Priklopil chciał stworzyć miejsce, którego nikt nie znajdzie. W dniu porwania był przygotowany. Obserwował Nataszę od jakiegoś czasu i dokładnie zaplanował moment, w którym mógł ją uprowadzić. Priklopil jako oprawca. Przez lata, które Natasza spędziła w bunkrze, Priklopil stopniowo ujawniał swoją osobowość. Był mistrzem manipulacji. Potrafił przechodzić od chłodnej, niemal mechanicznej kontroli do prób okazywania ciepła, które miało sprawiać wrażenie troski. Był też obsesyjnie ostrożny. Nie rozmawiał o Nataszy z nikim. Nigdy też nie popełnił błędu, który mógłby zdradzić jego tajemnicę. Nawet w kontaktach z sąsiadami czy rodziną sprawiał wrażenie introwertycznego i nieszkodliwego człowieka. Jednak wobec Nataszy był bezwzględny. Każda decyzja w jej życiu musiała być zatwierdzona przez niego. Jedzenie, ubrania, a nawet sposób, w jaki siedziała czy mówiła. Wszystko było podporządkowane jego woli. Psychologowie analizujący działania Priklopila wskazywali na jego patologiczne potrzeby. Był człowiekiem o niskim poczuciu własnej wartości, który rekompensował swoje braki, zdobywając władzę nad drugim człowiekiem. Był również niezwykle inteligentny. Posiadał nieprzeciętną zdolność do planowania i ukrywania śladów. W jego wyizolowanym świecie próbował stworzyć namiastkę relacji, choćby opartych na przemocy. A relacja z Nataszą była dla niego formą chorej więzi. Czymś, co według niego dawało mu nie tylko kontrolę, ale także towarzystwo. Priklopil żył w przekonaniu, że jego plan nigdy nie zostanie odkryty. Jednak w głębi duszy zdawał sobie sprawę, że jego sekret jest ulotny. Wiedział, że jeśli Natasza kiedykolwiek ucieknie, jego życie się skończy. Ucieczka. Po 8 latach niewoli, po 3096 dniach w bunkrze, Natascha Kampusch podjęła najważniejszą decyzję swojego życia. Decyzję, która mogła kosztować ją wszystko, ale także dać jej wolność. Był 23 sierpnia 2006 roku. Dzień, który Natasza zapamięta na zawsze. Tego dnia Wolfgang jak zwykle był przekonany, że ma pełną kontrolę. Zlecił Nataszy odkurzanie jego samochodu, który stał na podjeździe. Było to jedno z zadań, które regularnie wykonywała. Część chorego rytuału, w którym miała odgrywać rolę posłusznej. Jednak tym razem Natasza wiedziała, że ten moment może być jej jedyną szansą. Priklopil oddalił się na chwilę, zajęty rozmową telefoniczną. Zostawił Nataszę bez nadzoru. Coś, co zdarzało się niezwykle rzadko.
Dziewczyna poczuła, że to ten moment. Nie myślała długo. Odkurzacz nadal pracował, zagłuszając jej kroki, gdy zaczęła biec. Natascha biegła ile sił w nogach. Jej serce biło jak szalone, a strach, który towarzyszył jej przez lata, popychał ją do przodu. Wybiegła poza posesję i dotarła do sąsiedniego domu. Tam zaczęła pukać do drzwi z całych sił. Gdy w końcu ktoś je otworzył, z trudem wydusiła kilka słów. Proszę, pomóżcie mi. Jestem dziewczynką, którą porwano 8 lat temu. Sąsiad, który otworzył drzwi, nie miał pojęcia, co się dzieje. Zdezorientowany wezwał policję. W tym czasie Natascha, mimo że była przerażona, starała się wyjaśnić swoją sytuację. To był moment, w którym po raz pierwszy od lat miała okazję opowiedzieć swoją historię. Policja przyjechała szybko, zabierając ją do bezpiecznego miejsca. Te wydarzenia były początkiem końca dla Priklopila. Gdy zorientował się, że Natascha uciekła, wpadł w panikę. Wiedział, że jego sekret wyjdzie na jaw, a jego życie jest skończone. Upadek oprawcy. Priklopil podjął desperacką decyzję. Nie próbował się bronić ani uciekać. Zamiast tego postanowił zakończyć swoje życie. Wsiadł do samochodu i udał się na tory kolejowe. Tam rzucił się pod pociąg. Śmierć Priklopila nie przyniosła jednak ukojenia. Natascha musiała się zmierzyć z nową rzeczywistością. Światem, od którego została odcięta na 8 lat. Musiała także stawić czoła mediom, które szybko zainteresowały się jej historią. Pierwsze chwile wolności były dla Nataszy zarówno ulgą, jak i szokiem. Po latach w bunkrze świat na zewnątrz wydawał się obcy i przytłaczający. Ludzie, światło, hałas, wszystko było intensywne i trudne do zaakceptowania. Ale mimo to Natascha była gotowa walczyć o swoje życie. To był moment, w którym mogła wszystko zacząć od nowa. Gdy Natascha opowiadała swoją historię, świat był zszokowany jej odwagą. Przez lata była poddawana nie tylko fizycznemu więzieniu, ale także brutalnej psychologicznej manipulacji. A jednak znalazła w sobie siłę, by przetrwać i w końcu uciec. Życie po uwolnieniu. Po ucieczce Natascha została otoczona opieką policji i psychologów. Jej historia wstrząsnęła nie tylko Austrią, stała się głośna na całym świecie.
Media niemal natychmiast zainteresowały się jej losem, a wiadomości o dziewczynie z bunkra nie schodziły z nagłówków gazet. Natascha musiała się zmierzyć z traumą. Regularnie uczestniczyła w terapiach, które miały pomóc jej przepracować emocje i odzyskać równowagę psychiczną. Ale to nie było łatwe. Nawet jako młoda kobieta Natascha zmagała się z koszmarami, wspomnieniami i pytaniami, na które nie zawsze znała odpowiedzi. Poza walką o siebie musiała stawiać czoła światu zewnętrznemu. Media chciały szczegółów, relacji, sensacji. Natascha znalazła się w centrum uwagi. Każdy jej ruch i każde słowo były analizowane. Ludzie pytali, dlaczego nie uciekła wcześniej i dlaczego wydaje się, że czuje sympatię do swojego oprawcy. Te pytania były nie tylko niesprawiedliwe, ale także bardzo bolesne. W jednym z wywiadów Natascha powiedziała: Ludzie nie rozumieją, jak wygląda życie w niewoli. Łatwo oceniać, ale nikt, kto tego nie przeżył, nie wie, jak bardzo byłam zniszczona, a jednocześnie jak silna musiałam być, żeby przetrwać. W 2010 roku Natascha postanowiła opowiedzieć swoją historię na własnych zasadach. Wydała autobiografię zatytułowaną 3096 dni, w której opisała swoje przeżycia w bunkrze, relacje z Priklopilem oraz drogę do wolności. Książka stała się międzynarodowym bestsellerem i szybko została zekranizowana w 2013 roku. Ale nawet wtedy Natascha nie uniknęła kontrowersji. Jednym z najbardziej krytykowanych aspektów jej życia było to, że odziedziczyła dom swojego oprawcy, miejsce, w którym była więziona przez 8 lat. Ludzie nie rozumieli, dlaczego nie chciała go sprzedać ani zniszczyć. Natascha tłumaczyła, że chce zapobiec przekształceniu tego miejsca w makabryczną atrakcję turystyczną lub symbol sensacji. Dla niej dom był dowodem jej przetrwania, a nie wyłącznie miejscem cierpienia. Kontrowersje budziły także jej słowa o Priklopilu. W pewnych wywiadach wyrażała współczucie wobec swojego oprawcy, co spotkało się z niezrozumieniem i krytyką. Psychologowie wykazują, że to może być efekt syndromu sztokholmskiego, mechanizmu obronnego, który pozwalał jej przetrwać w ekstremalnych warunkach. Priklopil był jedyną osobą, z którą miała kontakt przez 8 lat. Nawet jeśli był oprawcą, w pewnym sensie stał się także jej jedyną formą relacji międzyludzkiej.
Po latach walki z traumą, mediami i własnymi wspomnieniami, Natascha znalazła sposób na odnalezienie spokoju. Skupiła się na swojej edukacji i działalności publicznej. Dziś angażuje się w działania na rzecz praw ofiar przestępstw oraz edukację w zakresie przemocy psychicznej i fizycznej. Chociaż życie Nataszy nigdy nie będzie normalne, to, że potrafiła odnaleźć w nim sens, jest dowodem na jej niewiarygodną siłę. W jednym z wywiadów powiedziała: Nie chcę być postrzegana jako ofiara, chcę być symbolem przetrwania. Historia Nataszy Kampusch inspiruje do refleksji nad własnym życiem. Pokazuje, że nawet w najgorszych sytuacjach warto walczyć o siebie, o nadzieję na lepsze jutro. Każdy z nas może spotkać na swojej drodze trudności, ale to od naszej siły i determinacji zależy, jak sobie z nimi poradzimy. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej niezwykłej i poruszającej historii. Jeśli skłoniła Was do refleksji, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.